Dzień dobry, witam na moim kanale Ogród Góralki. Dzisiaj zajmiemy się dekoracją stroikiem w naczyniu. Znalazłam jakieś naczynie. Od czego zaczynamy? Jeśli to jest ciężkie naczynie, to ok. Jeśli jest to lekkie naczynie, a chcemy tą naszą kompozycję postawić na cmentarzu, to należy troszeczkę żwiru dać, tak z centymetr dwa na spód, żeby obciążyć to nasze naczynie i dopiero wtedy wodę. <clears throat> Bierzemy folię przeźroczystą. I robimy sobie z tego taką kratownicę. Jeśli macie na przykład siatkę na kurczaki, ona ma takie oczka 2,5 cm na 2,5 cm, zrobić z tego kulkę i włożyć do środka, jak najbardziej się nada do wielokrotnego użytku. Po co to robimy? Po to, żeby nam ta kompozycja się nie przesuwała, jak będziemy ją przenosić, przewozić, łatwiej nam jest układać. Zrobimy kompozycję z tego, co nam zostało po ostatnich stroikach. Mamy tu troszeczkę świerka. Tak jak mówiłam na wcześniejszych filmikach, świerk lubi się sypać z wianków w ciepłych pomieszczeniach. Natomiast jeśli dajemy to na grób, czy nawet w domu, ale będzie w wodzie, to jak najbardziej. I pamiętajmy o podziale, złotej zasadzie we florystyce 1/3 i 2/3. To znaczy, że jeśli 1/3 naszej kompozycji jest naczynie, to dwa takie naczynia powinno być ta dekoracja w górę. Wysokości powinna mieć. Robimy sobie stelaż tak zwany. Obracamy naszą kompozycją, żeby nie była ona jednostronna, chyba że taką chcemy zrobić.
Pamiętajcie o tym, żeby przy układaniu odcinać kawałek końcóweczki, ponieważ ta już jest zaschnięta. Ja tego nie robię, ponieważ już raz układałam tą kompozycję i mi się nie zapisała. Natomiast trzeba to podcinać. Przechodzimy do układania kwiatów. Jeśli macie żywe, jeśli kupujecie, super. Mogą być takie z ogrodu, suszone jakieś, na przykład hortensje. Zachęcam do tego, żeby było jak najbardziej naturalnie. Pierwsze bierzemy, ja mam akurat takie, więc wykorzystuję sobie takie. Ważne, żeby zróżnicować poziomy, żeby nie wszystkie były na takim samym poziomie. Dzięki temu kompozycja jest bardziej atrakcyjna. Pamiętajcie, żeby nie robić środka w kompozycji. Ten środek gdzieś tam teoretycznie jest, natomiast tak jakby troszeczkę uciekamy od tego środka z układaniem roślin. Dajemy tak jakby obok, a nie w środku, czyli nie centralnie w środku. Kompozycja nie powinna mieć środka, bo wtedy jest bardzo oczywista i nudna. Tu mam Santini zielone. One mają tendencję do sypania się, kiedy się je uderzy, dlatego należy je układać w środku. W ogóle kwiaty raczej powinniśmy układać w środku, a zieleń powinna pełnić taką funkcję zabezpieczającą te kwiaty. No. I już tutaj się właśnie posypała. To jest normalne, to nie jest kwestia tego, że kwiat jest stary. Po prostu to jest taka roślina, to jest taki kwiat i koniec. Nic z nim nie zrobimy. Dobrze. Zostało mi tutaj jeszcze trochę ostrokrzewu, więc też go użyję.
Troszeczkę ma ciemniejszy kolor od naszego świerka. Dwie gałązki mi zostały, dwie użyję. Wcale nie muszą być trzy, ale mam tu jeszcze jedną. Widzicie, tu już odcięłam kawałek i tutaj mam resztkę, ale listki są ładne, też jak najbardziej możemy użyć do wypełnienia tego środka, żeby tam nie było coś nam tam widać. Niektórzy nie lubią, jak widać im łodygi. I w zasadzie kompozycja mogłaby już być, ale dodamy coś takiego jeszcze. Tu jest amarantus suchy, który będzie sobie tak po prostu zwisał. I może dodamy sobie trawki, żeby tą naszą kompozycję połączyć. Jaka trawka? Taka, jaką macie w ogrodzie. Dobrze jest układać kwiaty dwójkami. Teraz jest taka moda. Również trawki. Jedna przy drugiej trawce, ale na różnych poziomach. Będą dwie. Dla równowagi dodamy sobie tu gdzieś jedną, tak niżej, albo tą dłuższą może. Bardziej masywniejsza, będzie lepiej wyglądać. To damy gdzieś od środka, mniejszą. I voilà, gotowe. Pamiętajcie, że jeśli psikacie nabłyszczaczem, to psikamy przed układaniem kompozycji, a nie po, ponieważ mamy kwiaty świeże i kwiatów nie powinniśmy pryskać, ponieważ robią się na nich plamy. Zachęcam do korzystania z roślin, które rosną u Was w ogrodzie, do suszenia tych roślin. Na kanale jest wiele innych filmików z miechunką, na przykład wianek, gdzie pokazuję, jak wykorzystywać takie rośliny. Zasuszajcie sobie rośliny z ogrodu. Tutaj mamy krokosz barwierski i rudbekię, jeżówkę. Jest tych roślin masa, które można zasuszyć, pełno traw, len i naprawdę można zrobić z tego fajne, piękne kompozycje.
Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrybowania kanału i do oglądania innych filmików, gdzie również są propozycje stroików na cmentarz.